Staram się wykonać następujące ćwiczenie. Dwie serie po 8 powtórzeń, w tym, że w jednej serii macie najpierw 4 powtórzenia na jedną nogę i 4 powtórzenia na drugą nogę. Ja Wam pokażę docelowo tutaj z tej strony, ale później ewentualnie się ustawię i też ustawimy na drugą stronę. Idę sobie do pozycji klęku, do takiego wykroku, ale kolano w tym momencie się oprze na ziemi, więc można powiedzieć, że to będzie coś ale takiego jak klęk jednonóż, ale później się jeszcze podeprze ręką. Więc idę sobie do przodu, hop, popatrzcie. W tym momencie ta noga jest z przodu. Zwróćcie uwagę na to, żeby kolano wychodziło przed palce, lewa noga z przodu, udo jest mocno do tyłu, palce szpiczasto. Opieram ręce, hop, skręcam sobie maksymalnie, ile jestem w stanie, ręka patrzy na sufit, hop i wracam tą nogą. I wykonuję kolejne powtórzenie. Hop, hop i hop. Hop. 4 powtórzenia na jedną, a następnie wykonuję 4 powtórzenia na drugą stronę, nie? Czyli wyglądałoby to w tym momencie tak, że idzie prawa noga do przodu, opieram rękę, hop, rotuję maksymalnie, wracam i odpycham. 4 powtórzenia. Dwie serie. Pamiętajcie o prawidłowym ustawieniu. Jak robicie rotację odcinka piersiowego do góry, to pamiętajcie, że nie jest najważniejszy w tym wszystkim staw ramienny, a musicie uruchomić odcinek piersiowy, dobra? Więc to tutaj nam nic nie da, a muszę się skręcić z odcinka piersiowego.